Tomek Sport jest twoją pracą, jest Twoim sposobem na życie, jest twoją pasją, ale wiem, że to nie jest tylko Twój własny wkład. To nie tylko to, co robisz. To też coś więcej, prawda? Każdy się rodzi z czymś innym, tak? Jeden się rodzi do nauki, jeden jest wiem, kierowcą budowniczym. Nie pan bukował do sportu. Jest to z góry dane nieliczne. No, dzisiaj no, każdy może wsiąść książkę uczyć się, starać się wykuć na pamięć y, jakieś tam y, formułki. Na no, sportu no, nie da się nauczyć. Tym się rodzisz i z tego ja mówię, że Pan Bóg dał mi taką misję, powołał mnie do, do sportu. Myślałem o piłce, myślałem, y, lubiłem grać w kosza, siatkówkę, lubię tenis ziemny, jednak nagle wyszedł boks. Tomek, słuchaj, ale Dzień. Dzień zawodowego sportowca, no bo jesteś zawodowym sportowcem. Tydzień ma 7 dni, toczysz walki co jakiś czas, ale codziennie to jest konkretna praca. Oczywiście, no potrzebować trzeba formę pomiędzy walkami, no, czy pójść na rowerze, biegać. To jest gram, codzienna praca, prawda? Gram w tenisa, lubię grać z, z kumplami, gram też piłkę nożną. A gdy przychodzi ten okres już bliższej walki, wchodzę do gymu zaczynam no, robić to, co robię całe życie, od 12 roku życia. Ale robisz to od poniedziałku do soboty, ale jest jeszcze jeden dzień w tygodniu. W niedzielę zawsze stawiam Bogu i, i tak jest od małego. Niedziela jest dniem wolnym od pracy i nigdy nic nie robiłem w niedzielę, no bo ta praca się nie opłaca. A powiedz, czy w swojej karierze, karierze sportowca, miałeś... Trudne chwile, ale chwile, nie chodzi mi o chwilę załamania, absolutnie nie mówię o takich chwilach, tylko o takich chwilach, kiedy wiedziałeś, że Ty już więcej nie dasz rady i musisz poprosić Boga o pomoc. W zawodowym sporcie, ja myślę, że takich momentów życia jest mnóstwo. Ale jak nie dasz rady, jak sobie wtedy z tym radzisz? Bo wiem, no, że nie wes, mogę i wesne, co? Wesne do Pana, Panie daj siły. No i ta siła przychodzi nagle. Nieraz to widać właśnie w moich walkach, że nagle się człowiek przebudza i, i wychodzi po, po, nie wiem, wstaje i wygrywam. Dlatego ja powtarzam każdemu, że wiara góry przenosi i, i z taką właśnie myślą, zawsze wchodzę do ringu i też z ringu schodzę. Po upadkach w się podnieść, a Pan Jezus pokazał nam, że upadał pod krzyżem, szedł do końca, więc jeżeli to jest moja misja, moje przeznaczenie walczyć, to też jakby mogę powiedzieć, ostatnio myślałem też, że, że jednak to trzeba będzie koniec mówię, że już na swoje zrobiłem w sporcie, nie mam się czego postyć. Jestem właśnie tutaj w łomnicy na obozie osadzie śnieżka i, i trenuję jak najlepiej mogę, czuję się świetnie i jeszcze chcę pokazać kibicom właśnie 26, że jeszcze można powrócić po, po razce i, i pokazać, że można wygrywać. powiedz czy Tą pewność, że po porażce można powrócić, dał ci Bóg. Jak no, gdyby mi tego nie dał, żeby nie był w tym sporcie, tak? no bym robił pewne inne rzeczy, jak to zaczynałem e, e, naprawiać parki, AGD. To były moje początki. I jednak tam, Bóg gdzieś tam moją drogę inną widział i, i, i jestem tu gdzie jestem. Dalej walczę. Także mówią. E, o badaniach moich ostatnio mówią, śmieją się do mnie koledzy mówią 38 na liczniku, no ale 28, to znaczy dali mi taki otłuchy kopa, że jeszcze jeszcze nie, nie A, koniec. A musieliście jakoś podbudować, prawda? Znaczy mnie nie trzeba, mnie, ja z góry czerpię e, mocy Ducha Świętego, siłę i ona na razie jest. Jeżeli wejdę do ringu i odczuję, że, że to koniec, to wtedy będzie koniec. Tomku, o jedną rzecz cię chciałam spytać, bo Trudno jest w takim świecie zawodowym, zawodowego sportu, myślę, nie wiem do końca, ale myślę, obserwując i słuchając różnych wywiadów, obserwując ludzi, to nie jest proste przyznać się do tego, że się jest człowiekiem wierzącym. Zetknąłeś się kiedyś z tym, że ktoś ci zarzucił? A, Tomek, dajże spokój, przestań no o tym kiedyś, mówić. kiedyś to wiele razy zwrócali mi, że, że po co ja mówię, no jeżeli mnie pytacie, to ja wam odpowiadam nikt nie, nie, nie w... szedłem na antenę, czy, czy, czy wywiad, czy coś mówię, jestem wierzący i się modlę. Tak nigdy nie było, no bo y, zawsze zadaje dziennikarz pytanie, jak u mnie jest stosunek do wiary, do rodziny itd. i tak dalej. odpowiadam, tak, modlę się, tak jestem wychowany i ja się tego nie wstydzę. Na dzisiaj, że takie czasy nastały, że młodzież się wstydzi Pana Boga, jest to przykre, no ale prawdziwe, myślę, że... Jak troszeczkę ludzie dostaną troszeczkę jakiegoś e, m, ciężaru, no to wtedy powracają, jak jeszcze jest ten czas, jak zdążą. Czego życzę że każdemu, żeby zdążył, bo życie jest tak krótkie i, i nie warto je marnować. W tym, co robisz, robisz wszystko, co możesz. A resztę? Wstawiam Bogu. Bardzo Ci dziękuję. Proszę bardzo, pozdrawiam też przy okazji całe Profeto, wszystkich e, tych, których poznałem i kiedyś, może ich poznam. Serdecznie dziękuję, stańcie z Bogiem. Tomasz Adam.